Dobra ta yerba. Cześć kochani, z tej strony Marcin, witam Was na kanale Wege Constructor. Dzisiaj szybkie wideo o tym, jak zrobić dobrą yerba mate. Yerbę zacząłem pić jakiś czas temu, kiedy potrzebowałem trochę doładowania z racji tego, że kawy raczej nie pijam. Kawa no smakuje, smakuje, ale uzależnia, zakwasza i tak dalej. I pewnego pięknego dnia wypróbowałem to oto magiczne zioło, które pewnie wszyscy znają albo nie znają. Jeśli nie znacie, to zachęcam do tego, żebyście poznali. To jest yerba, czyli taki ostrokrzew paragwajski. Teraz skąd się wywodzi, jak to robi się w sposób tradycyjny i tak dalej. Macie cały internet do dyspozycji. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać, jak przygotować yerba mate w taki sposób normalny, gdzie nie będzie nam potrzebne to wszystko, co przeczytacie w internecie, czyli cała procedura bardzo skomplikowana, która w swojej istocie bardzo często doprowadza do tego, że nie chce nam się tego zrobić, nie chce nam się sięgnąć po yerbę, bo trzeba zaparzyć w taki taki sposób, bo trzeba tyle i tyle czekać, bo yerba musi pierwsza się napić i tak dalej, i tak dalej. Ja piję yerbę od lat i dzisiaj postanowiłem z Wami podzielić się tym, że można ją zrobić po prostu szybko, przyjemnie i mega smacznie. Taki krótki poradnik, jak wybrać yerbę dla początkujących. Mianowicie, jeśli nie piliście yerby, to po prostu kupcie yerbę najsłabszą, czyli taką, która nie ma takiego mocnego kopa, która jest po prostu gdzieś tam nazwana dla początkujących, która jest lekka w smaku i przyjemna, bo jeśli kupicie, ja tak zrobiłem, kupiłem <laughs> pierwszą yerbę, pamiętam chyba w Piotrze i Pawle, to była taka sieć i kiedy pierwszy raz zaparzyłem i posmakowałem, to uwierzcie mi, smak takiej yerby boli całe życie i później naprawdę bardzo długo nie chce się sięgnąć po yerba mate. Dlatego wybierzcie te gatunki lepsze, które są smaczniejsze i które na pewno polubicie. Żeby przygotować yerbę, musimy mieć naczynko, tak zwane matero, zobaczcie, czyli to jest takie, które ja mam w tej chwili, lub takie które jest ceramicznym, najtańszym, zwykłym naczynkiem. Do tego jest bombilla, czyli ta rurka. Ja nie chciałem używać tutaj tych określeń tak zwanych fachowych, gdyż to jest w internecie i to wszystko możecie przeczytać, to wszystko możecie sobie znaleźć, to wszystko możecie sobie kupić, ale jeżeli chcecie zacząć przygodę z yerba mate, to yerba naprawdę różni się od kawy tym, że jest łagodna, że nie powoduje tych wszystkich takich skutków ubocznych, które powoduje kawa, że nie uzależnia, jest po prostu ziołem, które w mojej ocenie jest dobre dla ciała, gdyż ja to tak czuję i dlatego używam właśnie yerba mate. Teraz jak ją przygotować? Po prostu do naczynka sypię yerbę. Zobaczcie, w ilości takiej, jaką chcę. Jeżeli robicie to pierwszy raz, no to wsypcie sobie powiedzmy 1/3 naczynka, jeżeli będzie to łagodna yerba i chcecie spróbować, jak to jest. I na początku, zupełnie na początku warto zastosować mój patent z miodem, gdyż na początku może Wam yerba nie smakować, natomiast miód spowoduje, że ona będzie po prostu smaczna. Ja do dzisiaj piję yerbę z miodem, mimo że na początku piłem taką tradycyjną yerbę gorzką, czyli samą yerba mate, natomiast z miodem wchodzi mi super i po prostu jest świetna. Pamiętajcie o tym, że woda do yerby nie może być wrząca. Ona powinna mieć temperaturę książkowo 70-80 stopni, ale jeżeli zalejecie chłodniejszą wodą, również będzie w porządku. Istnieje taka odmiana terere, czyli yerba mate na zimno, którą używam, kiedy na dworze jest gorąco, czyli latem. Powiem Wam, że smakuje rewelacyjnie, rewelacyjnie orzeźwia i wtedy właśnie zamiast zalewać wodą gorącą, zalewam po prostu zimną wodą, często z kranu albo w pracy z dystrybutora, gdzie ta woda jest jeszcze schłodzona mocniej. Również dodaję miód, zalewam i yerba smakuje po prostu świetnie. Dlatego to jest taki mój patent, który się dzielę, yerba z miodem. Niektórzy powiedzą, że jest to profanacja yerba mate. Nie, ktoś sobie mówi jak chce. Yerba z miodem bardzo mi smakuje i jest po prostu super. Więc przetestujcie. Czyli jeszcze raz. Naczynko, yerba, bombillę wkręcamy w susz w taki sposób, żeby nawet jeżeli jest na niej miód, żeby weszła sobie głęboko. Zauważcie, że ja <clears throat> ten miód nakładam na bombillę. Jest to taki mój patent. Oczywiście możecie dodać go jakkolwiek, jak Wam jest wygodnie. Nie robię z picia yerba mate religii, dlatego po prostu zalewam susz wodą, czekam, żeby nasiąknął, czekam, żeby yerba oddała swój aromat w wodzie. Więc dajcie znać, czy w ogóle pijecie yerba mate, czy przestawialiście się z kawy na yerbę, czy próbowaliście.
Jak Wam smakuje? Jakie są Wasze pierwsze odczucia? Moje pierwsze odczucie z yerba mate było takie sobie, bo kupiłem tanią yerbę, która smak takiej yerby <laughs> później zostaje na całe życie. Moja przygoda z yerbą rozpoczęła się od takiej niedobrej, najtańszej yerby, która zapychała bombillę, która po prostu była bardzo, bardzo niedobra. Później przez długi czas nie mogłem na yerbę patrzeć, ale kiedy spróbowałem właśnie tych gatunków lepszych yerba mate, to naprawdę yerba po prostu mi zasmakowała. Zobaczyłem, że wszystko może być słabej jakości i wszystko może być lepszej jakości, więc jeżeli będziecie kupowali yerbę, to zwróćcie uwagę na jej jakość. Nie kupujcie najtańszej byle jakiej mate, bo ona jest po prostu no, niesmaczna. Jeśli zaczynacie przygodę z siorbaniem, yerbowaniem, to osobiście polecam po prostu yerbę słabszą, taką dla początkujących, lżejszą, czasami z jakimś aromatem albo z dodatkami. Są takie yerby na rynku, są super. Ja kupuję yerbę na Allegro i jestem <laughs> zadowolony. Także jeżeli ktoś chce z Was dowiedzieć się, jakie yerby kupuję, napiszcie w komentarzu, to Wam wrzucę ewentualnie link do sklepu, w którym ja kupuję yerby. A tymczasem, kiedy chcecie wypić coś orzeźwiającego i nie ma to być przybijające, takie jak kawa uzależniające, to wypróbujcie koniecznie yerba mate i miłego.